Siemano, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Ultimate Team. Będzie to chyba najkrótszy odcinek w mojej serii Ultimate. Będzie to bardziej prezentacja, pokazanie mojego nowego nabytku, z którego się bardzo, <laughs> bardzo cieszę. Jestem strasznie zadowolony, że udało mi się go osiągnąć. Niestety, żeby to zrobić, pokażę wam, co musiałem uczynić. Pamiętacie, ile miałem tutaj składów, ile informów. Wszystko sprzedałem. Sprzedałem Silvę, sprzedałem... No, nie Silvę, przepraszam, sprzedałem Dawida Luiza Informa, sprzedałem Ramosa, naprawdę dużo, dużo kart, Mandżukicia czarnego, czarnego Inform, Piszczka, Błaszczykowskiego, wszystkich się pozbywałem po kolei. Także nie myślcie sobie, że znów dostałem na to pieniądze, sam na nie zarobiłem, że tak powiem, no. I teraz chciałbym wam pokazać w końcu, co udało mi się zdobyć. Czyli pora się pożegnać z tym Marcelo, którego mamy tutaj. Pamiętajcie, że grało mi się nim świetnie. Moim zdaniem jest to jeden z lepszych właśnie graczy, których możemy użyć na skrzydle. No ale cóż, pora na zmiany, pora na usunięcie go ze składu. Żegnaj Marcelo. Pora powitać nowy nabytek. Kto nim będzie? Zaraz się okaże. Muszę sobie tylko tutaj, o tak, dać na dowolny. I boom, bitches! Tak jest, niebieski Marcelo wita panowie i panie. Zobaczmy sobie na Marcelo Vieira da Silva. Słabsza noga, 3 gwiazdki, sztuczki, 3 gwiazdki. Jak na obrońcę mi się wydaje, że jest to wystarczająco. Ja będę go używał jako CLS, czyli będzie sobie śmigał tam po lewym skrzydełku. Kupiony za 1 800 000, dokładnie liczba właścicieli to aż 32, co mnie bardzo zdziwiło. Rozegrane gry 77, więc dosyć mało i jedna jedyna zdobyta bramka. Naprawdę. Nie grałem tym zawodnikiem jeszcze, więc mam nadzieję, że u mnie będzie spisywał się lepiej, że będzie grał genialnie na tamtej stronie. Porównując go, porównam wam jeszcze jego i tą drugą kartę złotą, którą miałem wcześniej. Zobaczycie, jaka jest naprawdę ogromna różnica. Patrzcie, jeśli chodzi o tempo, ogólnie ocena ogólna, zajebiście to powiedziałem, ocena ogólna różni się aż o 6 oczek. Jeśli chodzi o tempo, różni się ono właśnie o 4, 87, 83. Jak patrzymy sobie na dribbling, różni się on o 5, więc 83, 88. Jeśli chodzi o strzały, tutaj mamy różnicę także 4. Obrona jest chyba największą tutaj różnicą i podania, bo obrona różni się aż o 6, czyli 80 do 86. No i podania 87 do 80. Główki zostały ulepszone o 4, czyli 74, 70. Więc myślę, że to może to robić naprawdę różnicę. No i strasznie fajnie to wygląda ta karta, ogólnie podoba mi się jej wygląd. Nie grałem nią jeszcze, teraz też nie będę grał. Zapraszam was wieczorem o 20. Będziemy testować Marcelo Blue, tak jest. Zawsze chciałem mieć niebieską kartę i w końcu mi się udało, więc zapraszam dzisiaj na live o 20. Tam będziemy śmigać już Marcelo po lewej stronie i zobaczymy, jak będzie się spisywał, więc ja się z wami żegnam. Zapraszam, link poniżej. Trzymajcie się, na razie, do zobaczenia i piona.